Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na konferencji prasowej po meczu Energa Basket Ligi. Miasto Szkła Krosno, Polpharma Starogard Gdański. Zwycięstwo zespołu gości siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt jeden. Witam trenera zespołu gości, pana Miliju Bogacewicza. Witam zawodnika zespołu gości, Jakuba Schenka, który dopingował dzisiaj bardzo, bardzo duży fanklub z jego rodzinnego miasta. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do spotkania.
Przede wszystkim bardzo trudny mecz, bardzo ważny mecz. Gratulacje Krosnu na, na w ogóle podjęciu walkę. Odskoczyli smo na dwadzieścia punktów i mali, powiedzmy, pewną kontrolę mecza, kiedy smo pozwolili szybkim trójkama, żeby się Krosno wróciło praktycznie do, do meczu i zamiast dograć mecz do końca, zrobili smo tak naprawdę emocje na hali. Co powiedzieć, dobrze smo się przygotowali moim zdaniem do, do tego mecza. Przez trzy kwarty smo byli skuteczni u odbroni na Pitu Pringsleju. Gabifosz też nie jest mało ovaj, otwarte pozycje. Jak mówię, szkoda te czwarte kwarty, ale najważniejsze, że wygraliśmy. Podziękowałbym swoim zawodnikami, kibicami, którzy są przyjechali, równie klubu, fan klubu Kuby, Schenka i Stanowa na wsparciu. Fajny mecz i co powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Jakub. Też poprosimy o przyłożenie mikrofonu.
<clears throat> Tak jak e, trener powiedział, wszystko byłoby dobrze i naprawdę moglibyśmy wyjechać stąd z, z, dużym, z dużą pozytywną grą, gdyby nie ta, ta końcówka czwartej kwarty, gdy, gdy całkowicie straciliśmy swój rytm i nie wiedzieliśmy za bardzo jak, jak bronić, jak, jak atakować, całkowicie straciliśmy głowę. Ale najważniejsze są jednak dwa punkty. O, graliśmy przez większość tego meczu naprawdę fajną zespołową koszykówkę, dwadzieścia asyst. Kontrolowaliśmy zbiórkę, także y, tych pozytywów było dużo, ale jest też oczywiście y, dużo do analizy, dużo złych rzeczy, żeby to poprawić. Mamy trzy dni do następnego meczu w Zgorzelcu, także myślę, że to jest odpowiedni czas i wyciągniemy te wnioski I również chciałbym podziękować tutaj wszystkim kibicom ze Starogardu i całej grupie ode mnie, z rodzinnego Tarnowa. Ponad sześćdziesiąt osób tutaj przyjechało nas dopingować, także super sprawa, czuliśmy naprawdę wsparcie wszystkich i to wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, czy jakieś pytania do Pana trenera i do, do Jakuba? Nie ma. Dziękuję. Życzymy szczęśliwej, bezpiecznej podróży. Chwała
Do następnego roku.
Do widzenia.
Szanowni Państwo, witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu Energa Basket Ligi Miasto Szkła Krosno Polpharma Starogard Gdański. Zwycięstwo drużyny gości siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt jeden. Witam trenera zespołu gospodarzy Kamila Piechuckiego.
Witam.
E, witam zawodnika zespołu gospodarzy Marcina Sroka. E, panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Ja mam jedną rzecz do powiedzenia. Dzisiaj było widać ewidentnie, który zespół e, ma jeszcze szansę i chęci zagrać w rozgrywkach play-off, a który tak naprawdę zapomniał o tym sezonie. Po części jest to sytuacja naszej polskiej ligi, że zespoły takie jak Krosno i Gliwice i tam kilka niższych mają już spokojne utrzymanie, co było celem e, naszego klubu i po prostu poziom motywacji czasami jest niższy niż u innych zespołów i dzisiaj przy słabej skuteczności ciężko jest wygrać mecz. Z drugiej strony jeszcze mogę dodać, że trzeba być bardziej profesjonalnym w swoim zawodzie. My dzisiaj nie byliśmy i dlatego przegraliśmy mecz.
Dziękuję. Marcin, czy możesz skomentować?
No, przede wszystkim powiem tak, gratuluję drużynie przeciwnej zwycięstwa i myślę, że wystarczy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania do trenera?
Trenerze, sugeruje pan, że trudno zmobilizować drużynę w tym <clears throat> momencie, w jakim się znalazła, że utrzymanie jest zapewnione?
Oczywiście, że jest trudno zmobilizować drużynę. Musi sobie pan zdać sprawę, że kiedy zawodnik słyszy, że celem numer jeden jest utrzymanie w lidze i dostaje informację, że sezon jest zabezpieczony, jest podświadomo, podświadomie na pewno się relaksuje. I choć będzie mówił, że podchodzi tak samo, nie jest to możliwe. Po prostu nie jest to możliwe. Nie jest to do zrobienia, to każdy chłopak indywidualnie musi w głowie sobie naprawić, bo to nie przyjdzie wróżka i nie dotknie swoją różdżką i w głowie się zmieni, że tak, walczę jeszcze dla tego miasta, dla tego klubu o więcej zwycięstw. Jesteśmy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy. Nie można odmówić chęci przez kilkanaście minut, ale kilkanaście minut w Ekstraklasie to jest za mało.
No właśnie, bo ta końcówka to nie najgorsza. dwadzieścia punktów bliscy byliście zrobić w ciągu kilku minut, to w sumie no, wydarzenie duże.
E, dokładnie, no mieliśmy szansę wrócić do meczu, mieliśmy akcję na remis albo na zbliżenie się na jeden punkt, ale to są takie momenty, w których Tak zwani money players kończą akcję, a nie robią stratę. My zrobiliśmy stratę, więc ciężko zdobyć z niej punkty. Więc to jest też bardzo ważne, ale oczywiście e, chłopaki mają osiem meczy, kto będzie miał przysłowiowe jaja, da jeszcze coś dla tego klubu i dla tej organizacji. Kto nie będzie miał, będzie się przyglądał z ławki rezerwowej, tak jak trener. Dziękuję bardzo.
A w pierwszej połowie, trenerze, właśnie też były takie sytuacje, że wyście dochodzili, remisowali, później natychmiast te straty. To taka, no, ciężko ustabilizować tę formę w trakcie meczu.
To znaczy, jeżeli się robi stratę, to ciężko się na pewno gra w ataku. Dzisiaj było tych strat mniej, ale oczywiście e, przy szansie na, przy szansie na, jeden, na jedno posiadanie w końcówce te straty mogą też przeważać. E, tak jak mówię, tu jest bardziej problem mentalny. Zawodnicy muszą sobie odpowiedzieć, kto jeszcze chce dla tego klubu grać, walczyć i dla tych kibiców. I to jest najważniejsze. Jeżeli to sobie poukładają, myślę, że jeszcze jakąś niespodziankę sprawią.
Mustafic miał dobrą, Mustafic miał dobrą pierwszą połowę, później prawie w ogóle nie grał. Jakaś kontuzja czy uraz?
Nie ma żadnej kontuzji, ale oczywiście zaczął drugą połowę od kilku słabych akcji, w tym strat, gdzie tamten zespół odleciał na dwadzieścia punktów, więc nie będziemy ryzykować kolejnych takich akcji. W meczu są różne fazy. On miał dobrą fazę w pierwszej połowie, w drugiej nie miał. Trzeba też pomyśleć logicznie. My gramy od początku, kiedy przyjąłem zespół bez jednego Polaka w rotacji, czyli był to Sejt Hagic. Więc mamy zawężoną rotację Polaków i czasami jesteśmy zmuszeni pewnych zawodników trzymać, choćbyśmy nie chcieli w tym momencie mieć ich na boisku. I taka jest prawda. To jest jednak liga też paszportów i to jest też ważne. Staramy się jak możemy łatać tą dziurę po sejdzie. Tu oczywiście w sytuacji ligi bez presji nie można się spodziewać, że ktoś taki się pojawi, więc ratujemy się tak, jak możemy. Nie można odrzucić tej bardzo ważnej sytuacji, tak jak mówię, mniejszej rotacji.
Damian Pogoda bardzo wcześnie wszedł w pierwszej kwarcie. To była dla niego szansa dzisiaj, żeby się pokazać i dłużej pograć?
No wie pan, trzeba powiedzieć sobie szczerze, chłopak e, trenuje normalnie. W pierwszej części sezonu troszkę mniej, teraz jest pełnoprawnym, że tak powiem, naszym zawodnikiem. Walczy, trenuje, robi swoje, więc dlaczego człowiekowi nie dać szansy wcześniej w meczu zobaczyć, jak on do tego podejdzie? Absolutnie moim zdaniem nie robił żadnych błędów. To nie jest jeszcze może jego czas, żeby siedział na boisku po dwadzieścia trzydzieści minut, ale gdzie szukać serca, jak nie u młodego człowieka do gry?
A zaraz Koszalin to już w waszym zasięgu zespół. Będziecie chcieli przełamać to w ostatnim meczu?
Przegraliśmy dwa rzędowe spotkania, ale nie patrzymy na to, że ktoś jest w zasięgu czy nie w zasięgu. Teoretycznie na papierze nie był w naszym zasięgu. Mecz wygrany. Polpharma oczywiście moim zdaniem też była w zasięgu. Koszalin dla mnie jak każdy zespół jest w zasięgu, bo tu trzeba zagrać dobry mecz, czterdzieści minut albo więcej i jest w tym sporcie dużo możliwe. Tak samo jak dzisiaj było możliwe odrobienie dwudziestu punktów. Więc y, nie będę kategor-, kategor-, przepraszam, kategoryzował meczu, że Koszalin jest w naszym zasięgu. Każdy mecz jest w naszym zasięgu, jeżeli do niego dobrze podejdziemy i dobrze go zagramy. Dziękuję.